Witam słuchaczy portalu stomilolsztyn.pl. Z tej strony Emil Marecki, jest ze mną Rozpoczynamy rozgrzewkę przed ligowym starciem Stomil Olsztyn z Widzewem Łódź.
Krzysztof Betkier.
Spotkanie odbędzie się jutro w niedzielę o godzinie 12:40. Tydzień temu Stomil Olsztyn grał z inną łódzką drużyną, przegrał na własnym stadionie 0-2. Graliśmy przez większość czasu meczu w dziesiątkę po czerwonej kartce Janusza Bucholca, ale to już jest przeszłość. Omówiliśmy to spotkanie dokładnie, jeżeli chodzi o w naszym innym programie, czyli w rozmówkach biało-niebieskich, więc tylko przypomnieliśmy, co się działo tydzień temu i już przechodzimy do spotkania z Widzewem Łódź. Jakie nastroje na niecałe 24 godziny przed startem tego meczu?
Szlagierowe spotkanie przy Piłsudskiego 69A, zresztą pokazuje Polsat Sport, o czymś to świadczy. Spotykają się jeszcze dawni rywale z Ekstraklasy. Jakby nie patrzeć, wielka firma przyjeżdża do Olsztyna. Ja mam dobre, dobre odczucia przed tym spotkaniem, mimo tych ubytków w składzie. Jednak myślę, że piłkarze zmobilizują się na to spotkanie, tym bardziej, że w tym roku u siebie jeszcze nie wygrali. To będzie trzecie domowe spotkanie i no trzeba zapunktować.
No tak, na pewno nikogo nie trzeba mobilizować, jeżeli chodzi o starcie z łódzkim Widzewem. Myślę, że w ogóle naszych piłkarzy chyba nie trzeba motywować, bo widać u nich chociażby w tym roku to zaangażowanie, tą walkę na boisku, a tak się to układa niestety, tak a nie inaczej, no brak umiejętności, szczęścia, prawda, ale na pewno nie można odmówić walki. Stomilu, już wspomniałeś o tych ubytkach kadrowych, to może od razu rozpoczniemy właśnie rozmowę na temat sytuacji kadrowej Stomilu. A więc na pewno w tym meczu nie zagra Janusz Buchholz, który musi pauzować za czerwoną kartkę w ostatnim spotkaniu. To jest jeden z zawodników, który nie zagra. No i drugim zawodnikiem, który na pewno nie zagra, jest kontuzjowany Maciej Spychała. Nasz kolega redakcyjny Łukasz Kotowski pisał o tym w środku tygodnia. Piłkarz ma problemy, ma problemy z więzadłami w kostce.
Podobno 6 tygodni, tak? Także tak.
Tak więc ja myślę, że on tak będzie tutaj, jak dobrze wszystko pójdzie, to będzie tak dostępny, ja wiem, pod koniec kwietnia.
Trzeba tak to niestety liczyć. Te 6 tygodni. Była też obawa, że może nie zasiąść na ławce rezerwowych i w składzie w ogóle nie być w 18 meczowej, chociaż ostatnio tej 18 nie ma. Zawsze coraz mniej tych zawodników na ławce, więc nie ma kompletu na ławce rezerwowych, że zabraknie Jonatana Straussa, który miał problemy ze stopą, i Damiana Byrtka, ale tu na szczęście to tylko chwilowe problemy.
Chwilowe przeciążeniowe problemy.
Tak, wynikające z tego, że cały czas Stomil cały czas trenuje też na sztucznej nawierzchni. No, nie rozpieszczę, nie wiadomo kiedy ta cholerna zima się skończy, bo już wszyscy mamy jej dość.
No aura nas nie rozpieszcza.
I Stomil trenuje też na Dajtkach. W poniedziałek trenował na Dajtkach, na sztucznej murawie. Praktycznie cały okres przygotowawczy trenował na sztucznej murawie. No i to niestety takie będą to konsekwencje, że te przeciążeniowe urazy będą się pojawiać i będzie jakieś zagrożenie, że więcej tych piłkarzy będzie wypadać na to spotkanie. Na razie wypadł tylko jeden, jeżeli chodzi o kontuzję, Maciej Spychała, ale to jest olbrzymia strata dla Stomilu.
No tak, może dziwnie to zabrzmi, ale jakoś tak trudno sobie wyobrazić teraz bez Maćka Spychały ten środek, może nawet nie środek, a przede wszystkim te bite bardzo dobrze rzuty wolne i rzuty rożne przez niego, dośrodkowania, które zawsze dużo zamieszania wprowadzają w szeregi rywali, ale też gdzieś na nim opiera się jednak ta gra Stomilu, trzeba go będzie zastąpić.
No właśnie, kto go może w tym środku pola zastąpić według Ciebie?
No wraca po swojej pauzie, tak, pan Mateusz.
Pauzie za żółte kartki. Mateusz Skrzypczak?
I pan Mateusz pewnie zagra, tak mi się wydaje. Być może będzie to tak, że tu będzie wymiana 1 do 1, że Mateusz Skrzypczak wejdzie na boisko i zagra obok Sama Van Huffela, gdzie Sam Van Huffel zagra taką ósemkę, a Skrzypczak szóstkę, tak? No, jest taka duża możliwość.
Tak, Maciej Spychała, już był taki przypadek, że Maciej Spychała nie zagrał w meczu, bo pauzował za żółte kartki w meczu z GKS-em Jastrzębie i wtedy przegraliśmy to spotkanie na własnym stadionie i pamiętamy, że właśnie mocno żałowaliśmy, że tego piłkarza nie było, bo nie było właśnie tego zagrożenia, czy to z rzutów wolnych, czy po rzutach rożnych. Maciej Spychała od razu wrócił na następne spotkanie, zaliczył asystę w meczu z Puszczą Niepołomice na wyjeździe. Tak więc jest to na pewno duża strata dla Stomilu.
No, gdzieś na pewno Wojtek Łuczak bierze się za wykonywanie tych stałych fragmentów gry, jeżeli chodzi o rzuty wolne. Jurich Karolina bije lewą nogą rzuty rożne po prawej stronie Stomilu, żeby była piłka dochodząca do bramki rywali.
No z drugiej strony może Koki Hinokio, jeśli będzie na boisku, może właśnie sam Van Huffel, no to już wtedy zobaczymy.
No tak, wspomniałeś o Jurichu Karolinie, a ja rzuciłem hasło w rozmówkach biało-niebieskiej, że najchętniej bym go zobaczył na ławce rezerwowych w tym spotkaniu.
Na ławce?
Jak myślisz, trener Adam Majewski zdecyduje się na jakieś roszady tutaj w szykach obronnych?
Myślę, że jakby za dużą stratą w obronie jest pauza Janusza Bucholca, by trener Majewski jeszcze zmieniał tutaj środkowego obrońcę. Myślę, że wystarczającą dla niego tutaj zmianą będzie Damian Sierant, który wyjdzie na prawej obronie, na prawym wahadle, a resztę zostawi tak jak w poprzednich spotkaniach.
Jak będzie, przekonamy się jutro o godzinie 11:40, gdy kluby opublikują na godzinę przed startem spotkania wyjściowe jedenastki. Będzie też, no, usiądzie na ławce rezerwowych Grzegorz Kuświk, który wrócił tutaj. Jest spora szansa, że w tym meczu może być brany pod uwagę przy ustalaniu wyjściowej jedenastki. Ja wątpię w to, żeby on już się od razu znalazł w wyjściowym składzie.
Ale może wtedy Szczutowskiego nie będzie musiał zastępować Mosakowski, tylko wyjdzie Kuświk i na swoją pozycję.
Tak, no bo Szczutowski dużo biega, walczy i zawsze mu tych sił brakuje wtedy pod koniec meczu, żeby dać więcej jakości, więcej szybkości w tym spotkaniu. Ale może w końcu nie będziemy gonić wyniku, tylko może będziemy prowadzić i to Widzew będzie musiał gonić w tym spotkaniu. Czeka nas bardzo, bardzo ciężkie spotkanie i też nie mam tu na myśli tego, że gramy z trudnym rywalem i nie mam tu na myśli wcale tutaj porównań do tego, co się działo w latach 90. czy w 80., tak jak wszyscy do tego nawiązują, tylko Widzew ma solidną kadrę, ma solidnego trenera i jest w formie w rundzie, a grał o dwa spotkania więcej od Stomilu, bo rozgrywał dwa spotkania zaległe z rundy wiosennej, tak więc Widzew jest...
No, nie przegrał jeszcze na wiosnę. Jesiennej.
Tak, z rundy jesiennej ewidentnie Widzew jest w formie. Wcale nie oznacza, że Stomil tu stoi na jakiejś straconej pozycji w tym meczu, oczywiście, no ale czeka nas tutaj naprawdę ligowa mucka i to boisko na pewno nie będzie sprzyjać finezyjnej grze jutro, w jutrzejszym spotkaniu.
No, myślę, że nie, bo jest co prawda odśnieżone. Ja udając się tutaj do naszego studia przed programem, przed rozgrzewką, byłem na chwileczkę na stadionie. Ono jest oczywiście odśnieżone, ale no jeszcze, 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 jeszcze dużo mu brakuje. Tak jak mówiłem wcześniej, ta aura nas nie rozpieszcza. To, że jest włączone teraz ogrzewanie, to jeszcze nie prowadzi.
A jest?
<laughs> No jest, a jeszcze nie prowadzi do tego, że ta murawa odeszła, tak, jakby z tego zimowego snu. Także jeszcze troszkę, jeszcze troszkę.
No tak, ale pamiętasz, były tutaj <laughs> zapewnienia, że to bardzo szybko dojdzie do boiska. Boisko jest jakie jest, tak?
Znaczy wiesz, no natury nie oszukasz, tak? Natury nie oszukasz w tym momencie, tak? Jeżeli gdzieś mróz jest i nowe opady śniegu, gdzieś to marznie, topi się, marznie i to już mamy przez trzeci nawrót zimy, więc no też musimy jednak pamiętać, gdzie mieszkamy, tak? To nie jest południe Polski, gdzie szybciej się robi ciepło i są bardziej sprzyjające warunki. No gdzieś jeszcze musimy na naszą murawkę poczekać. Ja mam nadzieję, że ona nie dostała na tyle w kość wtedy przed tym pierwszym meczem, gdy została odśnieżona, przyszły mrozy, że szybko dojdzie do siebie. No ale to zobaczymy, musimy jeszcze chwilkę poczekać.
No tak, murawa będzie taka sama dla obydwu zespołów.
Oczywiście.
Ważne, żeby żadnego śniegu nie zaczęło tutaj sypać, jeżeli chodzi o godzinę na przykład 11 czy 12, no bo wtedy wiadomo, łopaty będą musiały lecieć w ruch. Będzie trzeba je tu odśnieżać na bieżąco, żeby nie doszło. No bo dzisiaj trener Adam Majewski takie rzucił hasło, takie dość niepokojące, że zastanawia się, czy ten mecz w ogóle się odbędzie. Zacytuję ci trenera Adama Majewskiego dzisiaj, z dzisiejszej konferencji.
Mhm. Nie, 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 nie słuchałem dzisiejszej konferencji, przyznaję się bez bicia.
Już, już, już. Olsztyn zasypało śniegiem i mam nadzieję, że ten mecz się odbędzie. Jeśli mecz się odbędzie, to warunki gry nie będą optymalne. To takie ciut takiej tutaj niepokojącej. Nie wiem, może trener Adam Majewski wie, co się będzie działo o godzinie 12:40, jeżeli chodzi o warunki pogodowe.
Mhm.
Wiadomo, tego nikt nie przewidział. Na ten moment boisko jest odśnieżone, więc tutaj jakby nie ma żadnego zagrożenia, żeby to spotkanie miało się odbyć. Jutro pokaże je telewizja Polsat Sport, więc wszyscy będą mogli obejrzeć z kilkunastu kamer. To nie to samo co Zipli. Jeżeli chodzi o ten mecz. Ciężkie, ciężkie warunki, na to się nastawiamy, na dużą walkę. Ja bym chciał zobaczyć taki Stomil walczący, jak to miało miejsce po czerwonej kartce z Arką Gdynia, tak jak walczył grając w osłabieniu z ŁKS-em Łódź, naprawdę taką drużyną charakterną, walczącą, czy taki jak przez tą całą mecz z Odrą Opole, niech w końcu nam też te szczęście trochę dopisze, tak, które oczywiście raz nam daje, raz los zabiera, tak, to
Nie, no wiesz, no jakby nie patrzeć, to jednak to piłkarskie szczęście, starzy piłkarze zawsze to powtarzają, z kim bym nie rozmawiał, to piłkarskie szczęście zawsze jest na zero, tak? Ty raz zabierze, raz daje i jakoś to jednak tak wychodzi, że gdzieś mieliśmy wcześniej szczęście, teraz trochę tego szczęścia brakowało. Kto wie, może jutro, w jutrzejszym spotkaniu to szczęście tym razem akurat uśmiechnie się do nas.
No dobrze, dobrze. Wyjątkowo ta rozgrzewka jest sobotę, czyli mecz w niedzielę, więc jest w sobotę w godzinach popołudniowych, a za nami już dwa kolejne spotkania, o których za chwilkę przejdziemy, bo tutaj jeszcze dwa tematy ominąłem. Jutro będzie rocznica, nie wiem, czy wiesz jaka.
Rocznica
Tak.
przejęcia klubu przez Adama Majewskiego?
Nie, jutro będzie pół roku, jak prezesem
Ach, 21, dobrze, tak.
Stomilu jest
Rocznica. To pół rocznica.
Grzegorz Lech.
<laughs> Sześciomiesięcznica, tak, 21 marca, tak.
Marca, 6 miesięcy jak Grzegorz Lech jest prezesem. Ja czyli nie chcę zabierać ci tematu na rozmówki biało-niebieskiej i to już zapowiadam, że ten punkt ma być, bo jak wszystko dobrze pójdzie, to twoim gościem będzie Krzysztof Filipek. Już tak się z nim umawiałem, że przyjdzie do ciebie do programu i to będzie jeden z punktów takich pod większą dyskusję. Tak leciutko zapowiadam, tak, że jutro taka pewnie koszulki nie dostanie, sam sobie nie wręczy, tak? Ale na pewno ucieszyłby się, jak każdy z nas, żeby uczcić to 3 punktami w meczu z łódzkim Widzewem, który na pewno jest jakoś tam sentymentalny dla Grześka Lecha i pewnie każdy mu to przypomina.
No bardzo musi być sentymentalny.
Za chwilkę o tym też wspomnimy, o tej jego bramce w ostatnim meczu w Ekstraklasie, bo przejdźmy do tych wspomnień, jeżeli chodzi o mecz z Widzewem Łódź.
No, dla mnie, jak pomyślę sobie o meczach z Widzewem Łódź, to jest tylko jedno spotkanie, które pierwsze się nasuwa na myśl, czyli marcowe starcie z 1997 roku, sezon 96-97, zwycięstwo w Olsztynie po bramce Daniela Dylusia, bardzo ładnej z rzutu wolnego, broniony karny przez Pawła Karbickiego. No mecz mega, mega emocjonujący, zresztą przyciągnął na trybuny maksa chyba. Tam oficjalne źródła podają 15 tysięcy, ale ja myślę, że spokojnie było sporo więcej.
Wtedy mógł być rekord, mógł być taki rekord. Pamiętam, że siedziałem na tym meczu, na schodach byłem na tym meczu.
No tak, ja pamiętam, że spóźniłem się na mecz, ale w jakim sensie, bo wtedy w czasach Ekstraklasy na mecz przychodziło się godzinę przed meczem, żeby zająć sobie jakieś miejsca, tak? My gdzieś mieliśmy zawsze upatrzone te swoje miejsca, dzieliliśmy się taką paczką, która chodziła na mecze, że raz przychodził jeden, raz drugi zajmował te miejsca. Ja tym razem się na ten mecz, na to zajmowanie miejsca spóźniłem i nie było miejsc, po prostu nie było gdzie szpilki włożyć. Ja cały mecz krążyłem po koronie trybuny odkrytej, oglądając to spotkanie i no w życiu go nie zapomnę, tak? W życiu. I tam nabite było No po falbanki, więc spokojnie ponad 16 tysięcy ludzi. Niektórzy wyrokują, że i koło 20 tam mogło się wtedy wcisnąć.
Nie no, 20 to nie, ale tak 17 to mogło być. 8 marca, Dzień Kobiet, 97 rok, pamiętam Daniel Dyluś, prosto w okienko siedziałem właśnie wtedy na łuku,
Mhm.
bliżej hotelu, więc widziałem idealnie, jak ta piłeczka wpada w okienko. Wcześniej oczywiście rzut karny obroniony przez Pawła Harbickiego. No to wszyscy na pewno wspominają. Wczoraj na Twitterze także Paweł Zajączkowski zarzucił wspomnienia z tego meczu i był od wczoraj czy przedwczoraj i była wielka dyskusja na ten mecz, a historia spotkań Stomilu z Widzewem jest też dużo, dużo większa i też jest...
No oczywiście chociażby pierwszy mecz z Widzewem, tak, 0-0 w Ekstraklasie. Także no jest tych spotkań mnóstwo.
Nie pamiętam tego meczu, na pewno nim byłem, był taki fajny bilet z tego meczu z gwizdkiem, więc mam ten i wiem, że na tym meczu byłem, ale tak do końca nie pamiętam, co się działo na tym meczu. Ja i naprawdę nie posiłkując się jakby tutaj przeglądaniem 10 minut, pamiętam mecz z Widzewem w 2001 roku, gdzie Stomil już tutaj mocno walczył o ten ligowy byt. Zwycięstwo z Widzewem u siebie 1-0 po bramce Edwarda Cecota. W końcówce pierwszej połowy dośrodkowanie z rzutu rożnego i główką Edward Cecot strzela bramkę zwycięską, dając o 3 punkty. Mecz był w środku tygodnia wtedy.
Nie byłem na tym meczu.
I jeszcze bardzo miło wspominam okres, kiedy Cezary Kucharski grał w Stomilu i Stomil dwa razy zremisował z Widzewem Łódź i za każdym razem po dwa gole strzelał właśnie Cezary Kucharski.
Mhm. No, mnóstwo jest tych wspomnień, czy złych, czy dobrych.
I
Mecze pucharowe, później starcia w pierwszej lidze też.
pucharowe? No nie wiem, jeden, tak?
No tak, jeden pucharowy, no.
Jeden mecz Pucharu Polski.
Przegrany.
Przegrany wtedy 0-1 z Widzewem, Merwin Sak bronił bramce, wtedy pamiętam, dużo kibiców Widzewa, środek tygodnia, naprawdę piłka po takiej reaktywacji Stomilu, naprawdę fajne kibicowsko wydarzenie. W Olsztynie to są lata, no jakby <laughs> czasy ekstraklasy. To było tych więcej fajnych pojedynków, chociażby ten wyjazd na 2-2, gdzie tutaj też ostatnio też po Twitterze krążyła bramka Pawła Gadziały, piękna w okienko.
Mhm.
Tak więc jest co wspominać. Oczywiście no, wszyscy na pewno będą mocno przeżywać i wspominać to zwycięstwo 1-0, no bo wtedy Widzew w tym sezonie grał w Lidze Mistrzów, przyjechał z Franciszkiem Smun.
No, późniejszy mistrz Polski zresztą, tak? Także tutaj, no,
No.
tak to wyglądało, że faworyzowany Widzew dostał wtedy w Olsztynie i dla nas to było coś.
Tak. No ale cóż, miejmy nadzieję, że jutro też dopiszemy piękną historię, kolejne zwycięstwo nad łódzkim Widzewem i zawsze w tych naszych programach, a zapomnieliśmy o Grześku Lechu, no bo Grzesiek Lech to już tak
No i strzelcem ostatniej bramki w Ekstraklasie właśnie w meczu z Widzewem, tak.
na Widzewie, z Widzewem, tak, więc na pewno przewinie się tam, być może jutro podczas transmisji w Polsacie Sport się przewinie ten temat, no my też to przypominamy, no ale jutro pół roku jak prezesem Stomilu jest Grzegorz Lech i to też przyjdzie czas na podsumowania, na pewno nie będziemy właśnie to robić podczas rozgrzewki. No i zawsze tradycyjnie już w tym roku podczas rozgrzewki zapowiadamy także mecze, jeżeli chodzi o drużynę rezerw i drużynę Adama Zejera występująca w Centralnej Lidze Juniorów. No ale tak się stało właśnie, że nie ma co teraz zapowiadać, tylko trzeba troszeczkę wspomnieć o tych spotkaniach, które się odbyły w piątek na olsztyńskich Dajtkach. Juniorzy Stomilu wygrali po naprawdę kolejnym bardzo emocjonującym spotkaniu 3-2 ze Zniczem Pruszków. Po pierwszej połowie olsztyńska drużyna prowadziła 1-0 po bramce samobójczej. W pierwszej akcji drugiej połowy od razu Stomil prowadził, objął prowadzenie 2-0. No i coś się stało, olsztyńska drużyna się zacięła. Jedna bramka stracona, druga bramka stracona i 2-2. I przy tej sytuacji 2-2 była taka sytuacja, że zawodnik wychodził na czystą pozycję, zawodnik Stomilu został powstrzymany przez zawodnika Znicza Pruszków. I normalnie w tej sytuacji Janusz Buchholz dostał czerwoną kartkę. A tu sędzia pokazał żółtą. Ale później zawodnik Znicza Pruszków 1 wyleciał za faul, dostał drugą żółtą. Nie, za odepchnięcie rywala chyba dostał czerwoną. Na szczęście udało się zdobyć zwycięską bramkę na 3-2.
Ale kotłowało się w tym meczu do ostatniego gwizdka sędziowskiego przecież.
Tak, no później jeszcze Znicz kończył w dziewiątkę, później też jakieś szarpaniny było. Hormony buzują w tych chłopakach, naprawdę. Ten mecz trenera Adama Majewskiego naprawdę są bardzo emocjonujący. No, trener musi ich tam porządnie motywować, tak?
Adama Zejera.
Tak, Adama Zejera. A co powiedziałem?
Majewskiego.
No. No.
Adasiów dwóch.
I naprawdę, no nie wiem, no te spacery na olsztyńskich Dajtkach naprawdę, naprawdę nie muszą być nudne i nie muszą być szkodliwe.
Nudne.
Mam tu na myśli o tą aurą, co się zawsze na Dajtkach dzieje w tym okresie zimowym. Tak, mówię, spacerki blisko do lasu, blisko nad jezioro. Warto się przespacerować, ale teraz też klub robił transmisję na YouTubie, więc można było to też obejrzeć, ale można też było sobie pospacerować i zobaczyć z bliska, jak to Stomil odniósł trzecie zwycięstwo, komplet punktów i naprawdę fajnie, fajnie to wygląda.
Ale o tym jeszcze też przyjdzie czas podyskutować. Też jak będzie Krzysztof Filipek, to też o tym nim podyskutujesz, bo on z tymi piłkarzami też miał jakąś styczność w pewnym momencie, bo współpracował z trenerem Adamem Zajerem jako jego asystent na początku jego przygody trenerskiej i tej pracy w rozwijaniu się, jeżeli chodzi o szkoleniowca, więc już kilka tematów wspólnych tutaj do rozmowy będzie.
Mhm.
No i dzisiaj wystartowała także czwarta liga.
Dobrze, że wystartowała.
Runda, chciałoby się powiedzieć rewanżowa, ale to jest runda wiosenna, bo już dwa mecze z rundy rewanżowej się odbyły w poprzednim roku. Tak, no to są zawodowcy, no tak więc jak są zawodowcami, to grać muszą. Liga zawodowa, sponsor tytularny, brawo dla Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej, że zrobili wszystko, żeby ta czwarta liga mogła grać, bo nie wszystkie związki wystraszyły się tych obostrzeń, ale Warmiński rozwiązał to profesjonalnie. Naprawdę trzeba im tutaj przyznać, że zrobili co trzeba i te wszystkie kluby mogą rywalizować. No, Stomil naprawdę w pierwszym spotkaniu ciężki rywal, Jeziorak Iława. No i niestety nie udało się tam wygrać tego meczu. Chociaż 1-1 Stomil prowadził 1-0 po trafieniu Jakuba Jurczaka, który wrócił z wypożyczenia z GKS-u Wikielec, ale niestety stara boiskowa.
1-1. Wojtek Figurski.
Tak, Wojtek Figurski, wleciało mi tutaj <laughs> nazwisko. Doprowadził do wyrównania. Grający trener Jezioraka Iława tutaj, no nie ma mocnych na tego zawodnika, naprawdę pewnie znowu zostanie królem strzelców czwartej ligi, jak będzie tak strzelał, ale no Stomil szkoda, że nie dowiózł tego, no bo te 3 punkty naprawdę by tutaj poniosło.
No też trochę ciężko mówić o dowiezieniu, bo tą drugą bramkę stracił Stomil tam po 5 minutach, tak? Także tam się losy ważyły, ale mógł wyjść Stomil na prowadzenie jeszcze w doliczonym czasie gry.
No właśnie, no 3 punkty na pewno byłoby tu wspomogne. No będzie bardzo ciężko utrzymać się w tej lidze, no jest tam strasznie ciasno, nikt nie chce spaść z czwartej ligi.
Mhm.
1-1 w pierwszym meczu. Jeżeli to taki wynik by się osiągnęło na początku poprzedniego sezonu, to mówiłbym, że to jest bardzo dobry wynik, tak?
Mhm.
Jeżeli tak indywidualnie ocenić to starcie, no to 1-1 z silnym Jeziorakiem, z doświadczonym zespołem, bo tam gra i Daniel Madej, i właśnie Wojtek Figurski i na tej sztucznej murawie tam przy ulicy Sienkiewicza, no to 1-1 nie jest jakby złym wynikiem, ale to kolejny mecz bez zwycięstwa rezerw. One nie mogą się podnieść, brakuje im tego zwycięstwa, żeby to ich coś pchnęło, żeby tutaj mogły rzeczywiście rozpocząć realną walkę o utrzymanie w czwartej lidze, a o to będzie naprawdę bardzo, bardzo ciężko.
No nie tylko jakby Stomil jest tutaj zaangażowany w tą walkę, a każdy chce się utrzymać, więc tam się będzie działo do końca ligi.
Ja mam nadzieję, że to będzie takie, jak ty mówisz, że gdzieś za chwilę Olsztynianie zdobędą pierwsze 3 punkty od dłuższego czasu.
No za tydzień mecz z Olimpią Olsztynek, no ostatnia drużyna ligi, no trzeba obowiązkowo z nimi wygrać, no jak z nimi już nie wygramy, no to już chyba trzeba będzie niestety już na początku sezonu rundy wywiesić białą flagę.
No dokładnie. Nie no, myślę, że poddawać się nie można do końca, natomiast tak, no załóżmy, że możemy myśleć w ten sposób o tym meczu z Olimpią Olsztynek, że to może być spotkanie na przełamanie dla drużyny rezerw.
Nie wiem jeszcze dokładnie, gdzie to spotkanie się odbędzie, to też w ogóle kuriozum i też w ogóle to jest materiał na jakby oddzielny cykl programu, tak? Ani rozmówka, ani na rozgrzewkę, ani na rozmówki biało-niebieskie. To jest cykl jeżeli chodzi o stan tutaj boisk i ten
Nie, to powinniśmy oddzielny, cykliczny serial powinniśmy zrobić, który by trwał.
cykliczny odcinek komiczny.
Tak, cykliczny odcinek komiczny, który by trwał prawie tyle samo co Klan i nadal by się nic nie wyjaśniło, także spokojnie tu możemy nagrywać takie programy i co tydzień mówić różne rzeczy i jak za 2 lata ktoś posłucha, to też się nic nie zmieni.
No dobrze, to kończymy tą naszą rozgrzewkę, jeżeli chodzi o mecz Stomil Olsztyn z Widzewem Łódź. Poświęciliśmy trochę czasu, jeżeli chodzi o mecz z Widzewem. Przypomnieliśmy, co się działo w piątek i w sobotę, jeżeli chodzi o olsztyńskie drużyny. Jutro nie komentujesz meczu, mecz jest w Polsacie Sport, więc to już tak tradycyjnie nie wtedy my nie komentujemy. Skupiamy się na innych pracach redaktorskich. W poniedziałek nagrywasz rozmówki biało-niebieskie, kolejna rozgrzewka w piątek przed kolejnym meczem Stomilu, przed wyjazdem do Sosnowca na mecz z Zagłębiem. Okej, to co? Dziękujemy, że byliście z nami na żywo. Program jeszcze też będzie do tworzenia wieczorkiem na stomilolsztyn.pl. Dziękuję, cześć.
No i mamy nadzieję, że jutro będziemy w dobrych nastrojach. Cześć!